Dzień dobry Państwu. Wychodzi na to, że muszę Państwa przywitać na tej imprezie. Bardzo miło, bardzo serdecznie i bardzo gorąco. Zostałem poproszony o wygłoszenie paru słów na temat dzieła, co zawsze jest zadaniem ryzykownym. Albowiem powiedzieć za mało to właściwie nic nie powiedzieć. Powiedzieć za dużo to trochę nudzić. Będę próbował znaleźć jakiś złoty środek między niepowiedzeniem niczego a nudzeniem. Rok temu czytaliśmy tutaj Quo Vadis, jak Państwo, mam nadzieję, pamiętacie. Quo Vadis, które, o którym mówiliśmy, że jest dziełem światowym, czytanym wszędzie, tłumaczonym na właściwie wszystkie języki świata. Wesele, które będzie czytane dzisiaj, wydaje się przy tym utworem bardzo polskim, krajowym, żeby nie powiedzieć nieomalże lokalnym. Ale kiedy mówię krajowym, to tak naprawdę mam na myśli to, że jest to dzieło, którego tekst, którego problemy, z którego postaci bardzo głęboko wniknęły w naszą świadomość czy podświadomość, weszły nam pod skórę właściwie, tak by należało powiedzieć. Nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy, jak często weselem myślimy, jak często przy pomocy wesela formułujemy własne opinie i sądy. Oczywiście pamiętamy, że Wyspiański odnosił się w tym utworze do pewnego zbioru narodowych mitów, do którego podchodził z dużym krytycyzmem i które od czasu do czasu w tekście wydają się być demaskowane. To chyba jeden z najważniejszych składników tego utworu. Rzecz, sprawa, która jakby sugeruje, że zawsze warto przyglądać się, zawsze warto krytycznie spoglądać na to, co niejako nas funduje. To, z czego zbudowana jest nasza zbiorowa tożsamość. Ona nigdy nie jest dana w całości, gotowa i na zawsze. Ona się zmieni. Ale myślimy Wyspiańskim również dlatego, że przecież używamy, chcąc nie chcąc, jak powiedziałem, nie zawsze zdając sobie z tego sprawę, poszczególne frazy, zwroty z tego dramatu. Pań się boją we wsi ruchu, trzeba być w butach na wesele, chłop potęgą jest i basta, a to Polska właśnie. Przecież to są fragmenty wyciągnięte z tekstu. Nawet często nie wiemy, że to Wyspiański. Tak jak mówię, Wyspiański jest więc, Wesele jest więc dziełem, które mamy w naszej zbiorowej podświadomości. Właściwie na tej liście utworów, które były czytane w ramach akcji Narodowego Czytania, powinno to być dzieło jedno z pierwszych czytanych, być może na samym początku, być może tuż po Panu Tadeuszu.
Chciałbym jeszcze powiedzieć i to, że ta, to znaczenie wesela dla naszej kultury polega także na tym, że przez wiele późniejszych lat, być może dzisiaj trochę mniej, przez wiele późniejszych lat było to dzieło, które stanowiło punkt odniesienia dla wielu innych utworów. Utworów, które z Wyspiańskim chciały polemizować, które chciały w zmienionych warunkach zadać te same pytania, które zadawał u progu dwudziestego wieku sam Wyspiański. Nie będę robił dla Państwa długiej takiej historyczno-literackiej listy dzieł, ale wspomnę o trzech. Takich, które pochodzą z okresu powojennego i których autorzy próbowali pisać wesele raz jeszcze. Próbowali pisać wesele ponownie właśnie po to, żeby zapytać, czy i jacy jesteśmy. Pierwszy utwór, klęska literacka chciałoby się powiedzieć, to powieść Miazga Jerzego Andrzejewskiego. Klęska z tego prostego powodu, że kiedy autor ją obmyślił i napisał w połowie lat sześćdziesiątych, okazało się, że nie jest w stanie tej powieści wydać. A kiedy już można było wydać tę powieść na początku lat osiemdziesiątych w drugim obiegu, a u progu niepodległości po osiemdziesiątym dziewiątym roku już legalnie, okazało się, że problemy, które portretował Andrzejewski, są już nieaktualne. Powieść, która rozgrywa się w Warszawie i portretuje warszawskie środowisko, nazwijmy to polityczno-artystyczne, splot interesów i powiązań między warszawskimi reżyserami, aktorami, pisarzami, a członkami partii, rzecz jasna. Z Wyspiańskim powieść łączy i to, że Andrzejewski zmyślnie poukrywał pod postaciami powieści autentyczne osoby, artystów, pisarzy, również siebie samego, Zbyszka Cybulskiego czy Andrzeja Wajdy. Drugi utwór, o którym chciałbym wspomnieć, mniej znany, jak sądzę, to opowiadanie o tytule Wesele raz jeszcze, którego autorem jest nieżyjący już Marek Nowakowski z roku siedemdziesiątego czwartego. Opowiadanie rozgrywa się na wsi, podstarzały warszawski podrywacz i lowelas postanawia się ustatkować i ustabilizować swoje późne życie i wpada na pomysł, aby ożenić się z córką, jak to kiedyś mówiono, badylarza. Odbywa się więc wesele na wsi, na które ściągają, rzecz jasna, sąsiedzi i znajomi gospodarza, lokalne władze pod postacią komendanta milicji obywatelskiej czy sekretarza partii. Przyjeżdżają rzecz jasna także goście pana młodego, docent, partyzant, bufetowa Lucy. Całe to towarzystwo siedzi, pije, bije się oczywiście, bo jakżeby takie wesele mogło się bez bijatyki obyć. I trzeci przykład, najbardziej chyba znany i naj, najświeższy, to pochodzący z dwa tysiące czwartego roku film Wojtka Smarzowskiego Wesele. Tak? Gdy przypomnimy sobie ten gorzki obraz, a przecież jest gorzki, to e, zorientujemy się w pewnym momencie, że jest to opowieść, w której Nie ma nic, co byłoby szlachetne, czyste, dobre, uczciwe, że właściwie na każdym kroku w tej opowieści mamy do czynienia z oszustwem, kantem, chciwością, pazernością. Wesele też przecież zostało ukartowane, tak? Gdy spojrzeć na te trzy opowieści, to widać wyraźnie, do czego weselu służy, do czego służy w literaturze motyw wesela. Do tego, żeby mówić o nas, żeby pokazywać nam, jacy jesteśmy, w jakiej roli występujemy, jaką, jakimi przesądami się kierujemy i jakie obsesje nami rządzą. Żeby krytycznie nam pokazywać to, co jest fundamentem naszego myślenia. I na koniec, bo dostaję tutaj już znaki, że jednak przekraczam granicę, ten złoty środek między mówieniem krótko a nudzeniem. I na koniec pewnie chciałbym powiedzieć i to, że najwspanialsze w weselu, pomijając tę warstwę takiej krytyki ideologicznej, takiego literackiego zaangażowania, tak? Artysty, który uznał, że warto zabrać głos w publicznej sprawie. Ale gdy zostawić to na boku, to zostaje jeszcze to, co zawsze wydawało się najbardziej intrygujące. Zostaje warstwa anegdotyczna. Wszyscy dobrze wiemy, że w Bronowicach rzeczywiście odbyło się wesele, że krakowski, nie najlepszy poeta Lucjan Rydel żenił się z Jadwigą Mikołajczykówną, młodszą siostrą Anny Mikołajczykówny, czyli już wtedy Anny Tetmajer, żona mężatej, zamężnej za Włodzimierzem Tetmajerem od roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego. Że na wesele ściągnęło z Krakowa cała artystyczna, że tak powiem, śmietanka, że ślub odbył się w kościele mariackim, bo to kościół parafialny był dla wsi Bronowice w tamtym czasie, że na weselu był Wyspiański, jak wspomina Boy, większość wieczoru i nocy spędził oparty o futrynę i spoglądający z boku, być może trochę ironicznie na to wszystko, co się dzieje. I kiedy tak myślę o tych zdarzeniach, to wydaje mi się, że jest w tym coś niezwykłego. Pomyślcie Państwo o czymś takim. Ślub, wesele odbywało się w połowie listopada tysiąc dziewięćsetnego roku. W lutym Wyspiański przyszedł z rękopisem Wesela do dyrektora teatru Józefa Kotarbińskiego, dzisiaj Teatru imienia Juliusza Słowackiego, kiedyś po prostu Teatru Miejskiego. Kotarbiński, zobaczywszy ten podkład anegdotyczny, decyduje się spektakl wystawić. Po miesiącu dziewiętnastego marca jest premiera. Pięć miesięcy minęło. Wyobrażają sobie Państwo wszystkich tych ludzi, którzy idą na premierę mało jeszcze znanego autora. E, Znają krążące po mieście plotki, bo przecież krążą, tak? Plotki o tym, że to będzie spektakl, w którym zostaniemy my sami pokazani. Zasiadają na widowni i oto podnosi się kurtyna i mogą na scenie oglądać samych siebie. Wielu z nich się obraziło na Wyspiańskiego, zwłaszcza Rydel, za to, jak sportretował i jego, i jego młodą żonę. Ale też jeden z najlepszych omówień dramatu w tamtym czasie wyszło spod pióra Rudolfa Starzewskiego, który całkiem krytycznie w dramacie został przedstawiony jako dziennikarz. Doceniając wartość utworu, doceniając jakby rangę problemu, który Wyspiański podnosi, Starzewski uniósł się poza małostkowość, poza miłość, ponad miłość własną, doceniając to dzieło. I tak sobie myślę, na sam koniec i ostatnie zdanie, że najbardziej tajemniczą, niezwykłą i pociągającą rzeczą, jaką znajduję w tym dramacie, biorąc pod uwagę ten cały podkład autentyczny zdarzeń, który jest tłem czy punktem wyjścia utworu, że patrząc na to, myślę sobie, że rzeczą najbardziej tajemniczą, w której widać magię sztuki tak naprawdę, zabrzmiało wzniośle, ale to dobrze, to oto ten moment, kiedy z materii codzienności, odświętnej, ale jednak przewidywalnej i codziennej i znajomej, z tych prostych zachowań, zrozumiałych gestów, z weselnego pijaństwa, rozmówek o niczym, z dawkowych rozmów na boku, ten stojący z boku, milczący w progu pisarz, obserwator, wysnuł opowieść, w której skrywa się prawda o nas, o nas wszystkich, o nas wtedy i o nas dzisiaj, w której jest właściwie cały świat. Dziękuję bardzo.